Patronie nasz święty Michale, ku prośbom naszym się skłoń. Ucisz świata wzburzone fale, niech ciemne moce gromi Twa dłoń.
Patronie nasz święty Michale, ku prośbom naszym się skłoń. Ucisz świata wzburzone fale, niech ciemne moce gromi Twa dłoń.
Patronie nasz święty Michale, ku prośbom naszym się skłoń. Ucisz świata wzburzone fale, niech ciemne moce gromi Twa dłoń.
Patronie nasz święty Michale, ku prośbom naszym się skłoń. Ucisz świata wzburzone fale, niech ciemne moce gromi Twa dłoń.
Patronie nasz święty Michale, ku prośbom naszym się skłoń. Ucisz świata wzburzone fale, niech ciemne moce gromi Twa dłoń.
Święty Michale Archaniele, który stoisz przy ołtarzach, by zanosić przed wieczny majestat Boga nasze modlitwy i ofiary, prosimy Cię, wspomóż nas we wszystkich próbach wierności chrześcijaństwu, byśmy zachowywali wytrwałość, pamięć i wiarę, które za Twoim pośrednictwem ofiarowane zostaną Bogu.
i przyjęte przez Niego jak wonne kadzidło. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Egzorcyzm papieża Leona XIII. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Litania do świętego Michała Archanioła. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo Królowo Aniołów, módl się za nami. Święty Michale Archaniele, módl się za nami. Święty Michale Książę Przesławny, módl się za nami. Święty Michale Dzielny w walce, módl się za nami. Święty Michale, pogromco szatana, módl się za nami. Święty Michale, postrachu złych duchów, módl się za nami. Święty Michale, wodzu wojska niebieskiego, módl się za nami. Święty Michale, zwiastunie Bożej chwały, módl się za nami. Święty Michale, radości aniołów, módl się za nami. Święty Michale, zaszczycie nieba, módl się za nami. Święty Michale, przedstawiający Najwyższemu prośby nasze, módl się za nami. Święty Michale, obrońco dusz sprawiedliwych, módl się za nami. Święty Michale, posłanniku Boga, módl się za nami. Święty Michale, przewodniku nasz w modlitwie, módl się za nami. Święty Michale, nasza tarczo w pokusach, módl się za nami. Święty Michale, warownio ludu Bożego, módl się za nami. Święty Michale, stróżu i patronie Kościoła, módl się za nami. Święty Michale, dobroczyńco sławiących Cię narodów, módl się za nami. Święty Michale, chorąży zbawienia, módl się za nami. Święty Michale, aniele pokoju, módl się za nami. Święty Michale, prowadzący duszę do wiecznej światłości, módl się za nami. Święty Michale, zwierzchniku w niebie, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Michale Archaniele, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, który świętego Michała Archanioła ustanowiłeś obrońcą Kościoła i zwierzchnikiem raju, udziel za jego wstawiennictwem Kościołowi pomyślności i pokoju, a nam łaski w tym życiu i chwały w wieczności. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.
O wodzu dusz potężny, patronie święty nasz, miecz w górę dzierżąc mężny, przed Panem trzymasz straż. Błogosław nam dziś z nieba, błagalną wznosim dłoń. Pomocy Twej nam trzeba, Michale święty broń. Czart czyha na nas sidłem i bój nam wydał świat. Rozkoszą złud mamidłem zatruwa życia kwiat. W tej walce z piekła mocą, co rani naszą skroń, przybywaj nam z pomocą, od śmierci wiecznej broń. Niestraszny wróg i burze, zwycięstwo przyjdzie k nam, gdy staniesz nam w lazurze od niebios jasnych bram. Pomocą Twoją wsparci ze zgubnych ujdziem dróg. Ze strachem pierzchną czarci, bo z nami będzie Bóg. A gdy ten bój ukończym, ku chwale Bożej już, oprowadź nas, Michale, hen błyski jasny.
zórz. W świat prowadź nas różany, gdzie marzeń naszych kres, gdzie mieszka Pan nad Pany i nie ma gorzkich łez.